Powiatowe Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach zaprasza dwudziestego kwietnia na spotkanie z biskupem seniorem diecezji charkowsko-zaporoskiej na Ukrainie. Celem spotkania jest lepsze poznanie i zrozumienie sytuacji oraz problemów Ukrainy i ich mieszkańców. Biskup senior Marian Buczek ze względu na swoją wieloletnią pracę i posługę na tamtym terenie ma bogatą wiedzę na temat narodu ukraińskiego, a także wydarzeń, jakie mają miejsce za naszą wschodnią granicą, mówi dyrektor Powiatowego Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach Agnieszka Ochał. Podczas spotkania będzie można zakupić ciekawą publikację Wywiad z biskupem. Kim jest ksiądz biskup Marian Buczek?
Biskup Marian Buczek urodził się w małej wiosce, obecnie jest to Cieszanów. <clears throat> Później uczęszczał do szkoły podstawowej właśnie w Cieszanowie, a co ciekawe ukończył technikum mechanizacji rolnictwa w Łańcucie. Później studiował w seminarium duchownym w Przemyślu i już można powiedzieć, że na stałe związał się z tematami, problemami Kościoła ukraińskiego.
Jaka książka będzie promowana podczas spotkania?
Książka, którą będzie można zakupić podczas spotkania, nosi tytuł Biskup Polski na Siczy Kozackiej. Jest autorstwa Włodzimierza Osadczego. To nic innego jak wywiad rzeka właśnie z biskupem, który, można powiedzieć, budował, odbudowywał, tworzył Kościół katolicki na Ukrainie. I no, trzeba powiedzieć, że wszystko to, co przekazuje biskup, bo tych przekazów mamy też wiele w internecie, jakichś jego wywiadów, pokazują właśnie te problemy, problemy głównie moralne, duchowe i materialne Kościoła, które wpływają na tą sytuację także, którą możemy dzisiaj obserwować, którą możemy ocenić. Dlatego warto spotkać się z tą osobą, warto poznać książkę, ponieważ wtedy zyskujemy oprócz wiedzy też taką świeżość spojrzenia na te problemy, z którymi my też się zmierzamy.
Wieloletnia posługa biskupa Buczka skupiała się głównie na rozmowie i konkretnej pomocy. O tym również będzie można się dowiedzieć podczas spotkania w Ropczyckim P C E K u.
On na pewno cieszy się z tych sukcesów, które udało mu się osiągnąć, czyli, czyli to są na pewno dialogi z Kościołem prawosławnym, te może, być może mniej lub bardziej udane, to także ta wielość pomocy i duchowej, i materialnej, którą udało się mu nieść, czy wręcz, trzeba powiedzieć sobie, odbudować Kościół rzymskokatolicki na odległych dla nas terenach diecezji charkowsko-zaporowskiej, terenów, które w zasadzie znamy tylko z trylogii Henryka Sienkiewicza.
Spotkanie biskupa Mariana Buczka z mieszkańcami powiatu ropczycko-sędziszowskiego zainicjował prezes Fundacji Instytutu Dziedzictwa Kresowego profesor Adam Kulczycki. Odbędzie się ono dwudziestego kwietnia o godzinie siedemnastej w Powiatowym Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach.